Witaj! Dzisiaj dowiesz się absolutnych podstaw mechaniki gry Escape from Tarkov, które powinny przełożyć się na zwiększenie zasobności Twojego stasza. Jeśli masz już jakieś pojęcie o tej grze, to raczej przy tym materiale spodni nie zgubisz z wrażenia. Daj znać w komentarzu jednak, co byś dodał od siebie. Myślę, że to będzie taka sytuacja win-win wtedy. Będzie tutaj garść porad o tym, jakie ścieżki obrać i co zbierać na początku wipe'a. Od razu ostrzegam internetowych napinaczy, że ten film nie wyczerpuje tematu. Nie będę tutaj kłamał, że robię ten poradnik oczywiście też dla satysfakcji. Zależy mi na przyciągnięciu nowych widzów do kanału, także pamiętaj, by dać łapę w górę i suba. To naprawdę pomaga rozwijać się kanałowi. Podzielimy sobie ten poradnik na kilka części. Co się ubierać, by zwiększyć zarobki, walka, zarabianie po wipe'ie, co lutować, gdzie lutować oraz czego nie robić. Podstawą zarabiania jest gamma container lub jakikolwiek inny, powszechnie nazywany przez nas dupą. Po twoim zgonie nikt tam swoich paluszków raczej nie włoży, przez co możemy wykorzystywać go, by zagwarantować sobie zachowanie tych najbardziej wartościowych przedmiotów, które znaleźliśmy na rajdzie. Nawet jeśli nie będziesz mógł go później sprzedać, danego przedmiotu oczywiście, na rynku, bo umarłeś z nim albo wyszedłeś zbyt szybko, to oszczędzisz sobie później pieniążki na zakupywaniu tych przedmiotów, które będą potrzebne do ulepszeń. Być bogatym nie oznacza mieć dużo rubli. Być bogatym oznacza, że nie potrzebujesz tych rubli, które już masz, wydawać. Przede wszystkim, by zarabiać, musisz przeżywać. Twoim celem jest wyniesienie możliwie największej wartości przedmiotów statusem Found and Raid, by w pobiciu 10. poziomu zacząć je sprzedawać na rynku za grube pieniądze. Głupie śrubki potrafią kosztować po 100 tysięcy rubli. Z bieganiem z kawem warto się wstrzymać, aż nie wbijesz sobie na PMC Flea Marketu. W przeciwnym razie może się okazać, że miejsce w staszu szybko się skończy i będziemy musieli sprzedawać przedmioty, które wynieśliśmy na skawranach za bezcen do handlarzy. By móc sprzedawać dany przedmiot na rynku, musi mieć on status Found and Raid, taki biały ptaszek w rogu. Czyli musisz być przez 10 minut co najmniej na danym rajdzie lub zabić około dwa skawy. Lepiej odczekać przy ekstrakcie ekstra 2 minuty w bezpiecznym miejscu, niż polować na boty chuj wie gdzie. One lubią pacnąć niestety ze strzelby tak z dupy w głowę, albo jak nie masz pancerza w klatę. Bardziej niż twoja babunia lubiła polować na muchy z klapaką. Także mniej więcej tak to się przekłada na rzeczywistość. Dlatego zabierać zawsze ze sobą pancerz, rig, słuchawki oraz plecak. Bieganie z toporkiem po polu walki tylko przyniesie ci pozorne oszczędności. Pomimo tego, że włożysz sobie śrubki w dupę, to i tak ich nie sprzedasz, bo jakiś skaw cię pogoni na drugi świat i wtedy i śrubeczki, i nakręteczki, które cię tak namiętnie obcierały w poślady, staną się 20 razy mniej warte.
Dlatego w bezpieczny kontener wkładaj sobie rzeczy, które będą miały dla ciebie wartość nawet po śmierci. Radyjko zamiast śrubek, jeśli już masz hideout rozbudowany, tak dla przykładu oczywiście. Chcesz rozbudowywać hideout? Wkładaj śrubki. Chcesz robić gunsmitha i będziesz potrzebował na przykład uchwytu do danej broni? Pakuj sobie uchwyt w dupę. Pamiętaj też, że jeśli nie posiadasz długiej broni, to skawy będą za tobą gonić po mapie i próbować cię zabić. Wydaje mi się, że im biedniej jesteś ubrany, tym bardziej lubią za tobą biegać i skupiać się na tobie. Dlatego paka plus scav backpack plus SKS za 100 tysięcy mogą wydawać ci się na początku stratą kasy, jednak potrafią one w bardzo rzeczywisty sposób zwiększyć swoją przeżywalność i majętność. Wystarczy, że wyniesiesz dwie paczki śrubek i już jesteś do przodu. Jeśli nie wiesz, jaki gear wybrać, by być skutecznym przy PvP, polecam zajrzeć oczywiście do jednego z moich innych poradników pod tytułem Jak przestać umierać Escape from Tarkov. Jeśli chcesz zarabiać, to raczej unikasz walki. Mówimy tutaj zarówno o PvP, jak i PvE. Na początku raczej nie będzie cię stać na broń z tłumikiem i pomimo, że zabijesz skawa w bezpieczny dla siebie sposób, gracze i tak cię usłyszą. Najłatwiej przeżyć, będąc niezauważonym. Na początku wipe'a dużo graczy będzie biegać po obszarach, o których opowiem ci trochę później w tym filmie. Dlatego zaskoczenie ich i ogólna znajomość miejscówek w tamtych okolicach będzie dla ciebie bardzo korzystna. Skawów unikamy oczywiście, nie strzelamy. Jeśli wrogi PMC o nas nie wie i jest solo, a mamy czysty strzał, to walimy. Tylko pamiętaj, zawsze jest jeszcze jeden więcej. Absolutnie nie opłaca się walczyć na początku meczu. Oni raczej nie będą mieli nic na sobie wartościowego. Oczywiście inaczej sprawa kreuje się, kiedy minęło na przykład 15 minut na customach. My mamy pusty plecak, a ziomek biegnie niczym sobie jakiś popierdolony grzybiarz na amfetaminie przez środek rzeki na customs. Równanie w tym wypadku jest proste. Plecak wroga plus upływ czasu równa się loot. Wiecie, matura z matmy nie poszła na marne. Musisz się zawsze ubezpieczać. Dlaczego? Jeśli udało ci się kogoś zabić, a ten pan ma sprzęt, który według ciebie warto podnieść, rozglądasz się dookoła. Widzisz krzaki? Tak, już wiemy, co robić. Podejdź tak do trzeciego, czwartego krzaka w kolejności od miejsca, gdzie leży pan i wyrzuć cały swój sprzęt. Prawie że, oprócz broni. Im bliżej zostawisz swój sprzęt tego pana, tym większa szansa, że nie wróci. Ale wróć, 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 wróć. Stop, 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 stop. Ty nie jesteś jak Korzeniowski, żeby zapierdalać pół mapy, wyrzucić swoje szmaty. Nie przesadzaj. Pozbieraj pana, wyładuj amunicję ze swojej broni lub zabierz swoje magazynki do plecaka, a resztę wyrzuć w cholerę. Broń wyrzuć tak troszkę bliżej tego pana, gdzieś tam w trawę. Dlaczego w trawę? Dlatego, że trawy nikt nie przeszukuje, a broń jest na tyle niska, że jej po prostu ni cholery nie widać, jak przechodzisz obok. Najbardziej przy lutowaniu skupimy się na rzeczach do rozbudowy hideoutu, kryjówki.
Listę tych przedmiotów znajdziesz w opisie filmu tam na dole. Będzie tam link do Wikipedii ze spisem i obrazkami wszystkiego. Im więcej czegoś potrzeba, tym prawdopodobnie lepsze ceny będzie to osiągnąć na rynku. Ogólnie rzecz ujmując, interesują nas śrubki, nakrętki, komponenty komputerowe, grafika komputerowa najbardziej, elektronika, butle z gazem, akumulatory, klucze do drzwi na Shoreline, Interchange Reserve, mark roomy. Nie interesują nas bronie ze skawów, czapki, pancerze poniżej trzeciej klasy. Jeśli masz wybór przynieść z rajdu jedną broń więcej lub jedną paczkę śrubek, wybierz śrubki. Jest kilka map, które warto zwiedzać, ponieważ pomimo, że nie masz kluczy, możesz dosyć łatwo się wzbogacić. Customs. Tutaj jest najtrudniej o zgon, ponieważ obszar, na którym zbieramy sprzęt, jest największy i łatwy do ogarnięcia dla nowych graczy. Najbardziej interesują Cię hidden stashe ukryte na całej mapie oraz drawersy i komputery. Podzielimy Customs na dwie części. Linią podziału jest rzeka. Jeśli zaczniemy od tej mniejszej połowy, to interesują nas niebieskie budki na placu przy czerwonym budynku. Są tam drawersy, które respią nam żarówki, gaz analizery i tym podobne. Później przechodzimy sobie na drugą część mapy, zbieramy hidden stashe pod rurami przy Road to Customs. Zwiedzamy bibliotekę, zbierając folder with intelligence oraz zalewy, które są później potrzebne do misji. Idziemy następnie na twierdzę lub dormy, w zależności od tego, czy mamy mark rooma, czy nie mamy mark rooma. Na dormach mamy jeszcze więcej drawersów. Na twierdzy mamy duże drewniane skrzynie, w których respi się mnóstwo drogich rzeczy, jak corrugated hose'y, śrubki i tym podobne. Następnie lutując resztę hidden staszy dochodzimy do green screen rooma, w którym mamy dużo narzędzi i szpargałów do zebrania. Kończymy nasz wypad na szkiełkach, zbierając komputery i kolejne skrzyneczki z narzędziami. Jeśli respisz się z drugiej strony mapy, robisz to samo, tylko z kompletnie innej kolejności.
Shoreline. Tutaj sprawa jest łatwa i trudna jednocześnie. Sobie zastanawiasz się, co on pierdoli. No właśnie, nasz cel to jest wioska przy tunelu. Przychodzimy z domu do domu, szukując wszystkie skrzyneczki, kurteczki. Jest to bardzo popularne miejsce na początku wipe'a, dlatego że jest tam bardzo duża też śmiertelność. Może też zrespić się po złej stronie mapy i wtedy nici ze zbierania fajnych hajsów. Można spokojnie 2 miliony na takiej przechadzce wzdłuż domków wynieść przy odpowiednio dużym plecaku. Jest duże ryzyko, jest duży zysk. Reserve to najłatwiejszy, prawdopodobnie najszybszy, a przede wszystkim najmniej wyboisty sposób na zarabianie rubelków w Tarkowie. Na tej mapie są dwa budynki, które respią bardzo wartościowe rzeczy. Królowa i komunikacyjny. Oba budynki znajdują się w pobliżu helikoptera. Biorąc je jako punkt orientacyjny owy helikopter, to komunikacyjny jest na dziobie, a królowa po jego lewej stronie. Interesuje nas osprzęt wojskowy i komunikacyjny. ASA, która przypomina wyglądem plaster miodu, potrafi swoją ceną dochodzić do 2 milionów rubli. Owy jackpot zajmuje tylko 2 na 2 sloty, także od razu wkładamy go sobie do dupci. Karta graficzna po miesiącu, 2 miesiącach po wipe'ie najczęściej osiąga dwukrotność, nawet trzykrotność wartości bitcoina w Tarkowie.
Radyjka to prawie 100 tysięcy rubli za sztukę. MCB, Military Cable, wszystko co fioletowe to lubimy i zabieramy ze sobą. W prawie wszystkich budynkach na Reserve, oprócz tych dwóch oczywiście, mamy dostęp do drawersów, które dodatkowo respią dużo wartościowych szpargałów. Nie zbieramy ze sobą plecaka jako PMC, wystarczy nam duży rig, do którego pakujemy luty i wychodzimy darmowym wyjściem bez plecaka. Znajduje się ono obok stacji paliw. Jest to taki kanał ściekowy otwierany przykrywą. Jesteśmy w końcu Stuhrem, to i spierdalamy kanałami. Opcja jest też iścia na Reserve z kawem. Mamy wtedy bezproblemowo wyjścia z plecakiem. Ja tam tego nie lubię robić, bo bardzo długo czeka się na możliwość zagrania. Bardzo dużo chętnych jest, a meczy jakby tak mało. Lepiej powiedz dwa razy PMC ze samym rigiem, niż raz z kawem i zbierać resztki. Jeśli w miarę wiżu i słyszu, co się dzieje na mapie, a strzelenie dla ciebie to nie tylko opowieści ojca, jak chodził do szkoły i niedźwiedzia odganiał z dwururki, to możesz spróbować ubić raidersów. Respią się oni po włączeniu dwóch ekstraktów. Pierwszy to przy Market Roomie, tam najgłębiej położonym miejscu w podziemiach jest dźwignia. Albo włączenie zasilania w małej budce pomiędzy królową a pionkiem, który jest na żopie helikoptera. Taka mała chatka, co te tam się dwa skrzaty tylko mieściły. Na pozostałych mapach i lokalizacjach albo potrzebujemy kluczy, albo bardzo łatwo się je zgubić, albo bardzo łatwo umrzeć. O Woodsach się nie wypowiadam, ja na tą mapę nie chodzę, nie lubię, nie chcę.
Czego nie robić, by zarobić? To jest bardzo ważne pytanie. Przede wszystkim nie bądź greedy. Masz pełen plecak, a przed tobą leci jakiś typek z bardzo dużym plecakiem. Nie strzelaj. Masz połowę plecaka, a przed tobą leży na drodze ktoś zabity. Uciekaj. Chciwość i nadmierna pewność siebie w Tarkowie najczęstszym powodem zgonów jest. Raczył mawiać kiedyś mistrz Yoda podobno. Unikamy przede wszystkim biegania z kawem na inne mapy niż Reserve. Z tego co zauważyłem, inne mapy nie są tak bogate w loot i to co już się zrespiło, to w 90% już jest przebrane przez innych graczy, którzy byli na mapie przed nami, dlatego że grali PMC. Unikaj sprzedawania przedmiotów bez sprawdzania, czy są potrzebne do rozbudowy hideout. Nawet jeśli teraz są tanie, nie oznacza, że później nie będą droższe. Jeśli nie biegamy bez wyposażenia, zmniejsza to naszą skuteczność w zarabianiu rubli. Okej. Ale zaraz, przecież nie powiedzieć o tym, o sramtym, o siamtym. No tak, to była tylko esencja zarabiania w Tarkowie. Nie wchodziłem tutaj w szczegóły. Wiem, że niektóre wątki zawierają tylko szczątkowe informacje. Powtórzę raz jeszcze. Moim zdaniem inne mapy niż te trzy wymienione wcześniej nie nadają się do zarabiania dla nowych graczy. Na sam koniec pragnę podziękować Ci za Twój czas i poprosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji. Ach, no i w weekendy streamuję w naszego kochanego Tarkowa. Wbijaj i sprawdzaj. Chętnie odpowiem na Twoje pytania na streamie. No i moją brzydką mordę może i zobaczysz. Win-win, nie? Chciałbym tutaj jeszcze podziękować Reduktorowi, Klimasowi i MPTM-u w tej kolejności, jeśli chodzi o wkład pracy w ten poradnik. Dzięki za pomoc, wielka łapa w górę dla Was, chłopaki. Trzymajcie się. Hej!